Cześć, witam wszystkich z tej strony Turpat, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę pomówić o pewnej kwestii, która, do której tknęło mnie po śmierci Carrie Fisher, czyli księżniczki Lei oczywiście z Gwiezdnych Wojen. Tutaj a propos jeszcze Lei, no to powiem, że jakoś tak mocno mnie to dobiło. To znaczy strasznie dużo ludzi umarło w dwa tysiące szesnastym roku, takich, wiecie, aktorów, znanych ludzi, mediów i tak dalej, muzyków. No jednakże niektórzy w ogóle ich nie znałem, nie kojarzyłem, nie wiadomo, niektórzy są mi bliżsi, niektórzy dalsi. No i jednak Carrie Fisher i cała tam oczywiście ekipa z Gwiezdnych Wojen, stara ekipa, czyli Mark, Mark Hamill, Harrison Ford. Kurczę, dla mnie oni powinni żyć wiecznie, tak? I cały czas miałem takie przeświadczenie, że oni nadal żyją, że są takimi żywymi legendami, że Gwiezdne Wojny e, powstały, oni tam występowali i nadal występują. Leia przecież grała w siódmej części e, i tak dalej. I w życiu bym się nie spodziewał, znaczy wiedziałem, że umrą prędzej czy później, prawda? Ale w życiu nie spodziewałem się, że to będzie takie, takie nagłe. Pojawiła się informacja o tym, że Carrie Fisher miała atak serca na tym samolocie, ale potem pojawiła się też informacja, że wszystko jest w porządku, że stan jej się poprawił, więc odetchnąłem z ulgą, a tu nagle moja mama mówi mi, że Carrie Fisher nie żyje. Także spoczywaj w pokoju, Carrie. Dla mnie zawsze będziesz księżniczką Leją. No i tutaj pojawia się pewien problem, ponieważ Carrie Fisher zagrała oczywiście w siódmej części Gwiezdnych Wojen, nie zginęła tam w przeciwieństwie do Hana Solo, czyli Harrisona Forda. Harrison Ford raczej już nie będzie występował w kolejnych częściach Gwiezdnych Wojen, no bo spoiler, nie żyje. No a Carrie Fisher miała grać dość ważną rolę, istotną rolę w ósmej części Gwiezdnych Wojen, no i oczywiście w dziewiątej, prawdopodobnie w dziewiątej części też się miała pojawić, o ile nie zginęła w ósmej, ale raczej nie zginęła. Raczej by nie zabijali po, po jednym tych, tych starych aktorów, raczej by tego nie robili. I na szczęście udało jej się zagrać wszystkie sceny w ósmej części Gwiezdnych Wojen, więc zobaczymy ją. Będzie się ten film oglądało z jej udziałem troszeczkę inaczej prawdopodobnie. Będę patrzył na Carrie Fisher wtedy, no, jako już osoby, która, która umarła. Będzie to prawdopodobnie jej ostatni film, w jakim zagrała, także będzie to niejako takie memorium dla niej, takie... Taki, taki, taki pomnik niejako jej, jej twórczości, ta ósma część. Z tego, co słyszałem, to miała mieć dość sporo scen z, właśnie w ósmej części Gwiezdnych Wojen z nią, z jej udziałem, więc, więc, więc troszeczkę no, będzie mi jej brakowało i zastanawiam się, czy jak drastycznie została zmieniona fabuła w, w, w ósmej części Gwiezdnych Wojen, czy w dziewiątej części Gwiezdnych Wojen, tak jak oni zmienią tę fabułę, żeby jakoś wyjaśnić nieobecność Carrie Fisher. No i tutaj właśnie pojawia się pewien, pewien, pewne rozwiązanie, które zastosowano już w Rogue One e, dość śmiało, dość śmiało. Te rozwiązania były już wcześniej stosowane dość często. E, no, mam dwa filmy w głowie, o których zaraz powiem, w których było właśnie zastosowane C G I zamiast prawdziwych aktorów, czyli komputerowa, komputerowo zrekonstruowane twarze, e, które udawały aktorów, którzy albo nie żyli, albo się po prostu na tyle zestarzali, że nie dało się ich pokazać po prostu w młodszej wersji. Pierwszy taki głośny, wydaje mi się, mm, przypadek rekonstrukcji twarzy jakiegoś aktora, który zmarł, a do którego, który by jeszcze był potrzebny, żeby nakręcić dany film. Był to Paul Walker, który grał w Szybkich i Wściekłych. On zginął śmiercią tragiczną na torze, miał wypadek, no i niestety nie dokończył nagrywać niektórych scen do um, Szybkich i Wściekłych, do tego filmu swojego ostatniego. E, Zastąpił go jego brat, zastąpił go jego brat, zagrał te wszystkie sceny e, i na twarz jego brata została założona no, specjalna oczywiście tam um, komputerowa animacja, która sprawiła, że wyglądał on faktycznie jak, jak jego brat, ten zmarły Paul Walker. I tutaj dostajemy troszeczkę dziwną sytuację. Na początku były takie spekulacje, co jeżeli aktorzy w zasadzie już niedługo nie będą potrzebni, tak? Skoro można zrobić taką akcję, że zrekonstruować wizerunek danego aktora nawet po jego śmierci, żeby on mógł grać w filmach, nawet jeżeli nie żyje. Oczywiście było to dość oszczędnie stosowane w tym filmie. Było to zaledwie chyba w kilku scenach e, i też te sceny nie były jakieś takie super widoczne. E, w dodatku istotnym było to, że jego brat Paula Walkera wcielił się właśnie w jego, w, w postać Paula Walkera w Szybkich i Wściekłych i zastąpił go, ponieważ miał on dość podobną twarz i podobny głos i ogólnie wszystko było dość e, podobne. Jest to bardzo istotne i kluczowe, jeżeli rekonstruujemy właśnie w takiej formie C G I jakiegoś aktora. Kolejnym przykładem na to, że da się coś takiego zrobić, był najnowszy Terminator, Terminator Genisys, gdzie to był odmłodzony Arnold Schwarzenegger. Również na twarz innego aktora, właściwie to jakiegoś tam zawodnika, była nałożona twarz Arnolda Schwarzeneggera, odmłodzonego Arnolda Schwarzeneggera. Jak wiemy, Arnold się troszeczkę zestarzał, a było konieczne pokazanie jego twarzy z pierwszej części, czyli z tych dawnych lat, z pierwszego Terminatora. No tutaj sytuacja troszeczkę była również podobna, ponieważ ten Terminator, ten, ten, ta, ta postać odegrana właśnie, ta, ta młoda wersja tego Arnolda była pokazana w zaledwie kilku scenach. Naprawdę du- dużo tutaj tego Arnolda nie było. Faktycznie robiło to wrażenie i faktycznie ja oglądając to nie miałem żadnych jakby wątpliwości, czy to jest prawdziwy Arnold, czy to jest jakiś C G I. Faktycznie uwierzyłem, że to jest młody, młoda wersja Terminatora, ta, ta z pierwszej części niejako. I tutaj zrobili naprawdę świetną robotę, ale wiedziałem, że nie mogą tego ciągnąć za długo, ponieważ technologia jeszcze ich troszeczkę ogranicza. Jeszcze jest to takie niezbyt dopracowane do końca i po prostu musimy albo poczekać, albo albo wymyślić jakiś inny sposób na to, żeby aktorów, którzy są już starsi albo nie żyją, przywrócić na ekran, że to, że to nie jest jeszcze takie, takie proste do zrobienia, jak tutaj niektórzy spekulowali, że o niedługo wszyscy martwi aktorzy będą mogli e, powrócić na scenę dzięki właśnie tej technologii. No nie do końca tak było, ponieważ tam oszczędzali z tymi scenami, więc zdecydowanie był z tym jakiś problem. Jednakże to, co zrobili w Star Wars Rogue One, czyli Gwiezdne Wojny, historię Łotr pierwszy, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Tam wzięli aktora, który nie żyje i aktorkę, która już jest stara, no teraz w zasadzie też nie żyje, czyli Carrie Fisher. Peter Cushing oczywiście zmarł i no nie dałoby się jakoś tam odtworzyć, a postać ta Tarkina bardzo pasowała do Rogue One i fajnie się w, właśnie w, w, wpasowywała w całą tą linię fabularną, że to zaraz po tym jest Nowa Nadzieja i tak dalej, no i Tarkin oczywiście tam występował, także chcieli po prostu tę postać umieścić w filmie. Nie dało się, ponieważ oczywiście aktor no nie żyje, więc no nie, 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 nie nie wskrzesimy go w jakiś tam sposób. No i postanowili, że zastosują właśnie tę technologię C G I, gdzie to będzie twarz pana Petera Cushinga odwzorowana komputerowo na bazie innej twarzy innego aktora. Tym innym aktorem był Guy Henry, który miał dość podobną aparycję do pana Cushinga, jednocześnie miał bardzo podobny głos, także to, co słyszycie w Rogue One, głos Tarkina, to jest właśnie głos pana Henry'ego. Moim zdaniem ta kreacja, ta wersja tego Tarkina nieco komputerowa, była widoczna, to znaczy jeszcze nie osiągnęliśmy takiego, takiego, takiej technologii, żebyśmy mogli po prostu odwzorować to dokładnie jeden do jeden. To znaczy owszem, wiele ludzi mogło się nabrać, owszem, faktycznie był on podobny do Tarkina i jeżeli ktoś jakby ogląda to tak powiedzmy <clears throat> lekkim okiem, no to może się nabrać, może się nabrać faktycznie, że to ten sam aktor grał. W momencie, kiedy ja wiedziałem, że aktor nie żyje i został on właśnie zrekonstruowany w C G I, no nie dałem się oszukać, tak? Wiedziałem i zauważyłem pewne niuanse, wyglądał troszeczkę jak z, z jakiejś cinematic, z jakiejś gry komputerowej. Tak samo było z księżniczką Leją, która w ostatniej scenie Rogue One była właśnie również odwzorowana jako ta młodsza wersja. W nią nie wcieliła się Carrie Fisher, ale jakaś inna aktorka, już nie pomnę jej imienia, która miała podobne rysy twarzy do młodej Lei. Oczywiście komputerowo zostało wszystko to zrobione tak, żeby wyglądała ona na Leję. Leia w Rogue One, ta, ta młodsza wersja Lei, nie podobała mi się, to znaczy dużo bardziej raziło mi to w oczy niż e, twarz e, samego właśnie Tarkina. Tarkin był w dużo więcej scenach pokazany, więc, więc dużo odważniej go zrobili, może nawet lepiej go dzięki temu zrobili. Miał dość dużo charakterystycznych cech twarzy, to na pewno, więc czy trudniej, czy łatwiej, ciężko mi ocenić, bo nie siedzę w tym temacie, ale, ale faktycznie jego odwzorowali ciut lepiej. Ta Leia mnie bardzo nie, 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 nie podpasowała. I mm, zastanawiam się, tutaj należy się zastanowić, w jaki sposób y, ta technologia wpłynie na dalsze losy mm, filmu i ogólnie kinematografii, ponieważ to daje z jednej strony niesamowite możliwości, z drugiej strony jest to trochę upiorna wizja. Wyobraźcie sobie, że na przykład mamy aktora, nie wiem, jakiegoś starszego, na przykład Harrisona Forda. Mamy Harrisona Forda, który już jest um, oczywiście wiekowym człowiekiem. Umówmy się, lada chwila może kopnąć kalendarz, tak? Carrie Fisher niestety umarła, więc, więc tutaj wszyscy oni są zagrożeni, bo są już starsi, wiadomo, schorowani w niektórych przypadkach i tak dalej. Zresztą Harrison Ford, mimo iż ma siłę i, i, i power, to jednak no, jest już wiekowy i wiecie, zdrowie e, jest bardzo kruche, tak? I wszystko się może wydarzyć. Bierzmy, weźmy taką, taką sytuację, że na przykład Harrison Ford umiera, ale przed śmiercią siadł do studia, siedział kilka godzin i nagrywał wszystkie miny, jakie może zrobić, albo wszystkie jakby, nie wiem, słowa wypowiadał w różnych tam, wiem, że to jest bardzo czasochłonne i może nawet wręcz niemożliwe do wykonania, ale powiedzmy, że pobierali od Harrisona Forda próbki jego twarzy, jego wizerunku w, w, w różnych, różnych naprawdę <clears throat> wariantach. I po jego śmierci aktor podobny do niego odgrywa te wszystkie role, a później zostaje nałożona na niego właśnie twarz Harrisona Forda, dzięki czemu oglądamy tak, jakby to właśnie Harrison Ford grał w tym filmie, mimo iż na przykład nie żyje. Z jednej strony jest to bardzo ciekawe i bardzo interesujące, że może coś takiego istnieć, że aktor nawet po śmierci będzie mógł funkcjonować na ekranie w jakiejś tam formie, ale z drugiej strony jest to trochę upiorne, prawda? No, no, że rekonstrukcja kogoś, kto już nie żyje, wyobraźcie sobie na przykład sobie rodzinę tej, tej osoby, tak? Na przykład dzieci Harrisona Forda, którzy oglądają go, gdy gra w jakimś filmie, w momencie, kiedy na przykład przed chwilą wróciły z cmentarza, żeby, żeby tam się pomodlić za niego, czy coś takiego. No jest to naprawdę kontrowersyjny temat. Domyślam się, że może być on stosowany właśnie, żeby wypełniać luki w fabule, w momencie, kiedy na przykład właśnie aktor umiera w połowie grania jakiegoś filmu e, albo pasuje do jakiejś tam części, to faktycznie można byłoby go jakoś tam zrekonstruować. E, Zastanawiam się, czy właśnie jeżeli nie wyjaśnią jakoś fabularnie, a raczej tego nie zrobią, no bo ciężko będzie to zrobić, przerobić ósmą część Gwiezdnych Wojen na tak, żeby Leia nie pojawiła się już w dziewiątej części, czy nie odważą się, skoro zrobili to już w Rogue One, zrekonstruować ją cyfrowo właśnie w dziewiątej części jako takiego C G I potworka troszeczkę. Jest to bardzo kontrowersyjna rzecz, zwłaszcza że no, śmierć Lei jest dość świeżą sprawą, więc jeżeli chcieliby to zrobić, no to już tak w przyszłym roku musieliby się za to zabierać. Z tego co wiem, to pan Peter Cushing jest, jego rodzina cała zgodziła się na to, żeby jego twarz została właśnie zrekonstruowana. Sama Carrie Fisher prawdopodobnie też wyraziła zgodę na to, żeby jej młodszy wizerunek w Rogue One się pojawił, więc to nie jest taka prosta sprawa do zrobienia. Ale zastanawiam się, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Otwiera to naprawdę niesamowite drzwi, dużo niesamowitych drzwi do tego, w jaki sposób kinematografia może wyglądać w przyszłości. Zobaczymy. Ciekawi mnie ten ym, temat bardzo i będę go śledził. Będę śledził inne filmy, które stosują coś takiego. Z tego co wiem, to było też to użyte w ym, jakimś tam marvelowskim filmie, gdzie odmłodzili Tony'ego Starka, w Ant-Manie ym, odmłodzili też Michaela Douglasa, także jest potencjał i prawdopodobnie filmowcy będą się bawić tym efektem, będą się, będą korzystać z tej technologii, ale żeby też nie przesadzili, bo możemy dożyć czasów, kiedy to aktor będzie tylko potrzebny do tego, żeby użyczyć swojej twarzy komputerowym animacjom, a resztę załatwią za niego inni aktorzy. Troszeczkę to jest upiorna wizja, musicie przyznać. I bardzo kontrowersyjna, bardzo kontrowersyjna. Dziwię się, że nikt o tym nie mówi. Ja zacząłem, także mam nadzieję, że fajna dyskusja w komentarzach się rozwinie. Co sądzicie o czymś takim? Co sądzicie o rekonstrukcji cyfrowej danego aktora, który już nie żyje lub który nie pasuje do swojej roli, który nie może grać i tak dalej? Czy to, że pojawi się on w filmie i zadowoli wielu fanów, jest wystarczającym usprawiedliwieniem na to, żeby niejako można nawet powiedzieć bezcześcić jego pamięć, jeżeli na przykład nie żyje? Czy powinno się coś takiego robić? No i czy kiedyś dojdziemy do takiego momentu naszym, naszym, naszej tutaj rozwoju technologii, że tak naprawdę nie będziemy mogli wskazać różnicy pomiędzy prawdziwym aktorem a jego cyfrową rekonstrukcją twarzy. Także dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tym temacie. Jeszcze raz tutaj jakby Carrie Fisher, spoczywaj w pokoju. Niech moc będzie z tobą. Mam nadzieję, że zjednoczyłaś się z mocą, tak jak Obi-Wan i, i twój ojciec. Do następnego odcinka, trzymajcie się, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Łapka w górę, wpadnijcie na fanpage, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!